Zycie to jest... Takie jest... Zycie jest interesujące. Jest dużo w nim niespodzianek i różnych fajnych rzeczy.
A jakich?
Na przykład, że spełniają się sny. Można zostać tym, kim się chce i można też spełnić swoje marzenia.
A dla kogo warto żyć?
Dla matki natury i dla innych bliskich.
Czy człowiek lubi swoje życie?
Tak, tylko że niektórzy umierają, zanim się pocieszą.
A jak myślisz, dlaczego ludzie mówią, że życie jest jak sen?
Bo się spełniają sny.
A spełnił się tobie jakiś sen?
Tak.
A jaki?
Na przykład, że pojechaliśmy w góry.
A co to znaczy, jak człowiek mówi, że żyje?
Że jest na świecie, a gdyby nie żył, to go na świecie by nie było.
A kto jeszcze żyje oprócz ludzi?
Zwierzęta, bakterie i inne żyjątka.
A jakie to żyjątka? Może znasz takie żyjątka?
Nie, ale jest bardzo dużo zwierząt, ludzi, ale zwierząt jest więcej na całym świecie niż ludzi.
A czy zabawki mają swoje życie?
Tak, ale też w nocy czasami wyją. W dzień to dzieci nie wiedziały, czy one nadal były nieruchome, czy chodziły.
A w nocy? Co się z nimi dzieje?
Ożywają i się razem ze sobą bawią.
Czy życie może się skończyć?
Tak.
A kiedy się kończy życie?
Jeśli się już ma prawie 100 lat, to się umiera.
A wcześniej nie.
Czasami też, jak jest się już dorosłym i ma już się prawie, i ma już dużo lat, a niektóre dzieci umierają, rodzą się i umierają, tak szybko umierają niektóre dzieci.
Czy człowiek lubi swoje życie?
Niektórzy nie lubią, no bo jak ktoś jest niegrzeczny, czy coś śmieci i zakopuje, no to na przykład na placu zabaw szkło jakieś czy coś, to może nadepnąć i wtedy
Jest nieprzyjemnie, prawda? Tak. A jak myślisz, dlaczego ludzie mówią, że życie jest jak sen?
no bo jak się dla nich śni, a później już wstają, no to czasem zapominają.
A co to znaczy, jak człowiek mówi, że żyje?
No to to, że dużo je i śpi dużo, bo chce rosnąć i jeszcze słucha się mamy, bo jak coś se kupi sam, jak już jest dorosły i jeszcze na przykład jak coś se kupi, coś niezdrowego, no to wtedy jest chory i słucha i się nie słuchał mamy.
A co jest potrzebne do życia?
Jedzenie i jeszcze szczotka na przykład, żeby zęby nie wypadały wtedy, bo wtedy nie będzie mógł jeść i tylko będzie pił i jeszcze nie będzie,
Zdrowy, tak?
no tak.